Siema, tutaj Żurek i przygody Minecrafta z Żurkiem. Będziemy nagrywać let's playa. Teraz jest Saving Chunks, Generating Tenor i mamy własny nowy świat. Yy, jest problem, bo jest zima. Ale co to jest? A, jest dobrze, już wyszliśmy z zimy. Jest jedzonko. No to na początku yy, ja jestem Żurek i będę nagrywał let's playa. Nie będę, no będzie w miarę dużo odcinków. Postaram się utrzymywać, może tygodnik, coś w tym stylu. Yy, każdy wie, co to Minecraft, popularna gra. Yy, to jest drzewo, duże drzewo, tak. No i na początku zawsze każdy gracz zbiera drewno, żeby zrobić kryjówkę, żeby przeżyć pierwszą noc. Jak już się przeżyje pierwszą noc, to później robi się fajne budowle, kopalnie, różne takie rzeczy. I no i później gra się. I później tak wciąga, że ho, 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 ho. Powiem wam tak, że jak raz zaczniecie, to już nie przestaniecie. Bardzo wciągające. Pozbieramy trochę trawy później na farmę. Trochę jest niedobrze, bo jest trawisty teren, ale przeżyjemy. O, i to jest owca. No i jak widzicie owcę, to trzeba ją zabić. Albo nie zabić, no ogolić, żeby mieć trzy wełny na łóżko, bo łóżko jest nam potrzebne, żeby przeżyć noc. No, o, o, widzicie? O, o gdzie? Ej, halo. No, ja mam, widzicie? To jest wełna, widzicie? Taki biały, kwadratowy klocek. No, no i mamy wełnę. I zbieramy więcej owiec, na przykład tą jeszcze. Zniszczę owce. Do piekła z nią. O, widzicie? Już mamy dwa i teraz potrzebujemy tylko jeden. Wybieramy sobie miejscówkę na domek. Na przykład tu mi się podoba. No to, to trochę rozwalimy, przygotujemy teren. To tę trawę ładnie tu rozwalimy. Czyściutko. Weźmiemy tu, wyrównamy. Tu cyk. Tu jest. To zniszczyć, to jest. To tak. Nie mam dużo drzewa, ale to się częściowo porobi. No i mamy ładnie tak. I zrobimy coś w tym stylu. Tu na dwa.
Redemption
Wejście. Sorry, to była wejściówka mojego brata. Niepopularny. Nikt go nie zna, to dobrze.
No, no i tak. Nie wiem, czy w tym odcinku skończę ten domek. Postaram się, ale chyba nie. Nie, nie skończę. Powiem, mówię prawdę, nie skończę. W drugim dopiero. Bo nie chcę nagrywać długich odcinków, bo później mi się to nudzi i wkładanie ich na YouTube'a, bo to pełno czasu trwa. A poza tym, no po prostu nudne. A poza tym ten odcinek długo nie będzie trwać, bo już późno. I za chwilę przyjdzie tata i będzie buble, buble i do spania, nie? No i pewnie to znacie. No, no to tak, koń... no jeszcze nie kończymy. Jeszcze trochę, z pięć minut. Ale niedługo. Przysłowie tę owcę. O, tu jest dużo owiec, to dobrze. Owiec nigdy nie za wiele. No, no i tak.
Ta owca prędzej cię zabije niż ty ją.
Och, cicho bądź, nikt cię nie lubi. Zetniemy więcej drzewa. O, i widzicie te takie nowe, tam takie listki na wodzie? To fajne rzeczy z nich idzie porobić. Na przykład jakąś ścieżkę wodną. I takie różne duperele. Murele, duperele. No i ścinamy jak najwięcej drzewa. W sumie mogłem zrobić toporek, ale nie zrobiłem. No nie pomyślałem. To pewnie wina brata, bo mi nie powiedział. No.
Zrób toporek.
O, teraz mi powiedział, bo mu powiedziałem, żeby mi powiedział. No, no to... No to poczekajcie, ja skończę dom, trochę jeszcze z wami pogadam. Ogólnie no to mniej więcej odcinek będzie raz w tygodniu. Dużo nie będę... No będę wstawiał, budował ładnie, wszystko coś w tym stylu. Ale nie aż tak dużo. Będzie. Yy, może jak będzie mi się chciało, założę kanał, no nie kanał, no fanpage, coś w tym stylu na Facebooku. Więc będę pisał różne informacje, wkładał nowe filmiki. Może z innych gier jeszcze będę wkładał, może Need for Speeda jakiegoś, tu brat pomoże w tym.
O, o jest.
On w te gierki jest dobry. No i coś w tym stylu, no nie wiem. Subskrybujcie, lajkujcie, łapka w górę, łapka w dół. Łapki w górę lepsze, bo jak nie to dorwę. No i wysyłajcie różne pomysły, co mam robić. Jak coś źle zrobiłem, no to mi powiedzcie. No i na tym... No jeszcze nie kończę, ale tak nie wiem, co mówić. No, no i... Oj, oj, oj. Wiecie, co to Minecraft, to już wam mówiłem. Ja pewnie was zanudzam, bo nie wiem, co mówić, nie byłem przygotowany, bo mi się spać chce. Ale powiedziałem, że skończę domek, to skończę. No to musicie czekać. To będzie wasza udręka, ha, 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 do końca tego dziwnego odcinka. No, no to pierwszy ten odcinek jest... Ja mam nieoryginalnego Minecrafta, przyznaję się, jestem mini cheaterem. Widzicie, nikt mnie nie lubi.
Widzicie? Taki mały skinek. Niebieskie portki, zielona bluzka. Mam własny pierwszy crafting table. Tutaj. Idziemy trochę drzewa pozbierać. Mamy trochę drzewa. No jeszcze nie mamy. No zbieramy, zbieramy. No, no to mamy trochę, jeszcze nie mamy trochę. Dopiero mamy ciutek, ciutek. No to ja teraz to drzewo zetnę. Tu muszę dokończyć dach, drzwi zrobimy. Łóżko, tylko pozbieram tu rzeczy, bo widzę, że pozbieram. Czekajcie, tylko tu. Ładnie, pięknie. Przerobimy, klikniemy. Cyk. Drzwi zrobione. Łóżko. I nie, nie proście mnie, żebym zmienił tekstur paka, bo go nie zmienię. Nie proście mnie. A jeszcze co wam chciałem powiedzieć, więc zacząłem grać w Minecrafta przez kolegę, ale w sumie to mi się najpierw znudził i później znowu zacząłem grać, bo kolega przesłał, przesłał mi link na Minecraft na obcasach. Nie wiem, może znacie? Fajny, nie? Mi się podoba strasznie. No, już śledzę co długo już to oglądam. Każdy odcinek po cztery razy. Wiem, to jest pewnie trochę smutne, no ale ja już tak mam. No, no i każdy odcinek po cztery razy, no bo mi się super bardzo podoba. Mój brat mówi, że jestem dziwny, ale ja mu nie wierzę. Yy, no i powoli już będę kończył. Tu zrobimy ładny daszek. Jak zrobię daszek, to był mój zamiar. W pierwszym odcinku zrobić porządną chałupę. No, chyba ją skończymy. Najważniejsze rzeczy mamy. Nie wiem, czy będę do... Albo nie, będę pokazywał wszystko na... Jak wy chcecie widzieć, to będziecie widzieć. Będę was zanudzał, bo niekiedy nic nie mówię, tylko coś śpiewam, jak gram. Więc przygotujcie się. No i to będzie na tyle. Potrzebuję jeszcze trochę drzewa, ale to później i sayonara. I to ja jestem tutaj. To jest Żurek.